Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Swords and Souls Neverseen. I ten odcinek, który no właściwie powstał, poprzedza ostatni odcinek, tym samym czyniąc serię z bardzo, bardzo, bardzo dużą przerwą, między innymi spowodowaną tym, że no chociażby właśnie bardziej kanał postanowiłem rozwijać pod kątem Minecrafta. Chociaż no patrząc mimo wszystko jednak na te wyświetlenia, no to nadal bardziej się klikają, przynajmniej tak długoterminowo, materiały z tej gry, a nie z Minecrafta, co notabene jest troszeczkę dziwne. No ale najwidoczniej już mnie tak algorytmy katalogowały, skategoryzowały. Najwidoczniej jestem po prostu youtuberem od Sword and Souls Neverseen, przynajmniej według algorytmów YouTube'a na ten moment. Albo to jest jakaś przypadkowa korelacja i tylko tak mi się wydaje, ale przynajmniej teraz no niestety tak to wygląda. Więc no też, tak jak mówiłem wcześniej, no będzie to Sword and Souls Neverseen, tylko no troszeczkę mi się znudziło, troszeczkę mi się nie chce. Też dzisiaj właśnie będzie troszeczkę bardziej tak pogadankowo. Może będzie dłuższy odcinek, bo może też dzisiaj wbijemy sobie przy okazji poziom 5000, czy tam ponad 5000. Tego jeszcze nie wiem, ale na pewno chciałbym pogadać o takiej, w cudzysłowie, tragedii, takiej mini tragedii, bo tak już kiedyś mówiłem, tragedia w stosunku do gry, no to troszeczkę może być za duże słowo. Natomiast no takiej mini tragedii, jeżeli chodzi właśnie o społeczność, a dokładnie o społeczność cheaterów w tej grze. I to, co spowodowało, to znaczy to właśnie spowodowało najprawdopodobniej chociażby to, że też wielu innych grinderów raczej sobie odpuściło, im się po prostu nie chce. Zobaczcie sobie, jak chociażby wygląda, właśnie Endless Game, tak? Ranking z Endless Game. Ja tylko przypominam, że to są etapy, tak? Każdy etap no wbija się dość ciężko, tak? Już po tym mniej więcej 200, no to naprawdę jest stały, stały, stały grind, tak? Zwróćcie uwagę, ile mi zajęło, tak, dotarcie do 903 etapu i jak dużo grindu po prostu było, jak wiele czasu, że tak powiem, mnie to kosztowało. I teraz zwróćcie uwagę na przykład na tych dwóch, bo Zara Mortar to jest osoba. Niektórzy mają pewne podejrzenia, że on może tam sobie coś cheatować, ale generalnie to jest osoba, która udziela się mocno w społeczności, znaczy udzielała się tak jak jeszcze bardziej aktywnie grał. To była osoba, która się udzielała dość mocno, tak, społeczności, na Discordzie chociażby. Też mam go w znajomych na Steamie i widziałem też właśnie, jak często jest właśnie zalogowany, jak coś tam gra. Też no było widać przez pewien czas właśnie taką fascynację jakby z tym grindem, tak, w tej grze u niego. Wysyłał ciągle też właśnie na Discordzie właśnie różne screeny i tak dalej, jak pokonuje kolejne tam wersje jakiejś ulepszonej na przykład Sof albo Elyne bodajże, tak, czy jakichś tam innych bossów właśnie, co miały bardzo dużo życia i tak dalej. I naprawdę, no, co do niego, nie wydaje mi się, żeby to była osoba, która naprawdę by cheatowała. Wydaje mi się, że ta osoba uczciwie po prostu, że tak powiem, hardo grindowała, tak? Natomiast co do innych, tutaj poniżej, nie wiem, ale mam pewne podejrzenia, tak? Jeżeli pojawia się gość, dla kogoś może to nie być argument, a dla mnie to też do końca nie jest, ale jest to pewne przypuszczenie, na które jakby no taka kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, tak? Że jest tutaj na ósmym miejscu osoba bez awatara nawet, gdzie naprawdę, no zobaczcie, ile mnie to kosztowało wbicie tego 903. Nagle się pojawiali jacyś różni dziwni ludzie i na przykład ktoś w ogóle bez awatara nagle ma 1720 etap, no coś jest nie tak, ale tutaj jeszcze sprawa dyskusyjna, tak? Natomiast tak jak mówię, Zara Mortar trochę też awczył z tego, co się orientuję, natomiast on ma teraz, nie chcę was skłamać, ale wydaje mi się, że chyba ponad 1000 godzin, tak, ma właśnie w tej grze, gdzie, albo nawet więcej, może nawet teraz koło 2000, gdzie jak jeszcze aktywnie grał, to naprawdę tego awczenia było trochę, ale tej samej gry musiało być też bardzo dużo, skoro zdobył taką pozycję, tak? Natomiast zwróćcie uwagę tutaj, tak jak mówię, między 1000 a 2000 godzin, teraz nie pamiętam, niestety nie sprawdziłem tego przed nagrywaniem, bo tam jakiś czas temu to sprawdzałem, ale powiedzmy, tak, takie widełki między 1000 a 2000 godzin. Pomyślcie sobie ile, i jeszcze zaznaczam, tak, że każdy kolejny etap jest coraz trudniejszy, to pomyślcie sobie ile, bo tutaj to już to pierwsze miejsce to już jest totalna abstrakcja, tak, ale pomyślcie sobie z drugiego miejsca, ile ktoś by musiał grać. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy w ogóle od premiery nawet, chociaż ta osoba się nagle pojawiła i też przypominam jeszcze bez awatara, Natomiast czy to jest w ogóle możliwe nawet od rozpoczęcia premiery na Cartridge, nawet nie na Steamie, tylko na Cartridge, która była już chyba miesiąc wcześniej, aż do teraz, czy to jest w ogóle możliwe, żeby mieć taki jakby, nie wiem, grał 24 godziny na 7, nawet na bocie, tak? To też by było nieuczciwe, ale nawet na bocie wydaje mi się, że to jest niemożliwe, to jest po prostu dopisane, tak? Ale zobaczmy dalej w takiej mojej kategorii, gdzie jakby bardziej, że tak powiem, siedzę. Zobaczcie, co tu się stało, tak? Combo Star, tak? To jest bardzo ciężkie do zrobienia. I o ile jeszcze do szóstego miejsca jestem w stanie uwierzyć w tę pozycję, o tyle w górę to to już jest podejrzane, tak? A w ogóle ja tutaj mam top 8 włączone, tak? No to teraz słuchajcie. Jeżeli combo star, tak? Mamy combo i combo star i ktoś robi takie samo combo jak combo star jeszcze z taką gigantyczną liczbą, no to wiadomo, że to jest dopisane, tak? Teraz mamy miejsce drugie na przykład. Ktoś ma 37,5 tysiąca combo, zwykłego combo, tak? Ta sama osoba. I ma dokładnie tyle samo wpisane, no prawie tyle samo, combo star. To są ludzie, którzy nawet nie wiedzą, jak ta gra działa najwidoczniej. Bo nawet nie potrafią tego chociaż troszeczkę sfałszować. To jest tak oczywiste, to jest tak obvious, że po prostu sobie to dopisali, tak? Jakimś cheat engine'em albo czymś, engine'em. To jest tak oczywiste. Tutaj mamy kolejny, no ten z trzeciego miejsca, no to on się tam już przewijał w różnych innych rankingach i już też wcześniej. Możliwe, że to jest też jakiś taki dziwny grinder jak ja, czy Zara Mortar, tak? Czy właśnie ten tutaj jeszcze był Milani, tak? To też tacy grinderzy bardziej, tak? Ale co do tej reszty, to jestem no nieprzekonany, tak? Delikatnie mówiąc, ale no też niektóre przypadki to nawet nie jest kwestia przekonania, tylko to jest po prostu oczywiste, tak? To jest po prostu oczywiste, że to jest po chamsku, bezczelnie dopisane. Tutaj mamy na przykład kolejnego, tak? O, zobaczcie. Combo Star, jakiś gość na czwartym miejscu, 9000 Combo Star. A co my tu widzimy? W ogóle go nie ma w top 8 combo zwykłego. To jest też niemożliwe, tak? Trzeba mieć większe combo i to ileś tam razy większe, tak, żeby mieć combo star też. W ogóle autorzy, no z tego co mi się wydaje, to też już przestali karać te boty. I też nie było z tego co wiem jakichś takich stałych, jakichś takich ala permów czy czegoś.
Ale ponoć właśnie tak mi doszły do jakieś tam słuchy, takie chyba nie do końca oficjalne informacje, ale doszły mi słuchy tam na tym Discordzie społeczności, właśnie ze Sword and Souls, że znaczy w ogóle Soul Game, tak? Całego tego Discorda, ale głównie o właśnie tej grze. Że prawdopodobnie trójka, jeżeli wyjdzie, to tam będzie to jakoś lepiej zrealizowane właśnie z tymi cheaterami. No, ja mam nadzieję, bo wychodzi, no to już jest taka pełnoprawna, co prawda indyk nadal, ale pełnoprawna gra na Steama, gdzie ludzie włożyli w to mnóstwo pieniędzy, tak? Nie mówię pojedynczo, ale łącznie, tak? Oni sobie zarobili na tym bardzo dużo i są ludzie, którzy są w stanie do teraz najprawdopodobniej przez Cheat Engine'a dopisywać sobie takie chamskie wyniki, tak? Dokładnie, no podobnie bardzo było właśnie w pierwszej części gry, tylko że kurczę, no rozumiecie, to była flaszówka, <laughs> tak? I tam na Kongregate sobie coś tam dopisać, to też dużo, dużo ludzi to robi masowo i tam nikt jakoś tego nie monitoruje, już się też część społeczności przyzwyczaiła do tego, tak? No natomiast tutaj mamy troszeczkę już jakby wyższy tier, tak, że tak powiem, jeżeli chodzi właśnie o powagę, też biorąc pod uwagę to, że no ludzie jednak za to zapłacili, tak, i te rankingi nie miały pokazywać, o ile tam ktoś sobie dopisze cyferek w jakimś tam cheacie, tak, tylko ile ktoś naprawdę poświęcił czasu, się nagrał, jaki jakby kunszt, tak, tego grindu po prostu taki wystąpił, że ktoś ma taki poziom, tak, taką rangę w danej tutaj, nazwijmy to dyscyplinie, w danej kategorii, tak. No ale zobaczcie na misję, tak. Tutaj ten gość, właśnie ten z pierwszego miejsca, on ma combo star 5000, tak. A tutaj ma 34, 35 tysięcy combo. Ja mam 23 tysiące i combo star mam 2000. No dobra, no powiedzmy, może to ta osoba faktycznie uczciwie to wbiła i też jakimś była dziwnym grinderem, chociaż nie wiem, bo się nagle znikąd pojawiła i nagle tyle misji wbiła, to też jest dziwne. A no trochę się na tym znam, tak, <laughs> wbijając ponad 3000 misji i też dodając to do serii, no tak jak wiecie, no jest to dość dużo pracy, tak, trzeba na to poświęcić. Tutaj nagle się pojawiają jacyś dziwni ludzie, ale no ten na przykład, no to już wiadomo, tak, ten z drugiego miejsca, to wiadomo, że to jest dopisane, tak, biorąc pod uwagę to, co on tutaj wyczynił w combo i combo star, tak, o czym mówiliśmy wcześniej, tak, praktycznie identyczne combo. No to jest w ogóle niemożliwe, tak?
Natomiast no straszną, straszną taką mini tragedię powiedzmy mamy już właśnie, tak mówię, w przypadku Endless Game'a, gdzie wydaje mi się, że naprawdę dużo ludzi się przez to po prostu zniechęci, nie? To już nie jest po prostu tam flaszówka jeszcze z licznymi glitchami przy takim potężniejszym grindzie, tylko taka pełnoprawna gra, która no jednak wydaje mi się, że no wypadałoby, żeby jednak ta kwestia tych cheaterów była lepiej rozwiązana, tak? No ale dobra, no trudno. Mogę sobie mówić, też się zgłaszało, nie tylko ja zgłaszałem, dużo, dużo, naprawdę dużo ludzi próbowało coś z tym zrobić i sami twórcy też to banowali. No tylko, że niestety to jest takie niekonsekwentne, tak? Mi się wydaje, że jeżeli to jest oczywiste, że ta osoba cheatowała i często przez nawet jakieś logi czy coś można sprawdzić, tak? Albo nawet biorąc pod uwagę czas gry, można sprawdzić to, co się wydarzyło, że ktoś sobie coś dopisał, że ktoś po prostu bezczelnie sobie po prostu coś no szczytował tak ekstremalnie, tak? Nawet nie na jakimś bocie, tylko sobie po prostu dopisał daną wartość. Jako że ta gra jednak jest płatna, no nie jestem też za tym, żeby powiedzmy, nie wiem, no odbierać komuś dostęp, no ale kurczę, no przydałoby się chociaż, tak? Przydałoby się chociaż, żeby taka osoba nie była już i żeby to trwale było zatwierdzone, nie? Że jest tak jak wcześniej ktoś jest usuwany i po chwili na przykład znowu na przykład sam siebie dodaje, po prostu znowu się zaloguje i znowu jest w rankingu, tak to było wcześniej. Tylko żeby naprawdę na stałe to jakieś tam powiedzmy, nie wiem, po Steam ID czy tam po czymkolwiek innym, jakiejś stałej takiej identyfikacji, żeby ktoś taki po prostu dostawał trwałego bana chociaż na ranking, tak? No bo nie od tego jest ten ranking tak naprawdę, tak? Też w ogóle fenomenalna sprawa, to przy okazji też pogadam, bo tak widzicie, no sobie wbijam tutaj też tę misję. Też fenomenalna sprawa, ludzie w społeczności jakby zgłaszający, tak? Właśnie ten problem. Czasami też byli wręcz powiedzmy krytykowani, że było nam jakby było zarzucane nam to, że dorośli mężczyźni, tak to mniej więcej tak po angielsku, tak wam na szybko to przytoczę, dorośli mężczyźni martwiący się o jakiś ranking w grze dla dzieci, no. No nie do końca, tak? Nie do końca. Wydaje mi się, że raczej właśnie w tej akurat grze może być więcej dorosłych niż dzieci, tak? Jakiś tam powiedzmy 13-14 latków, czy nawet mniej latków, że tak powiem. Biorąc też pod uwagę pierwszą część gry, tak? Dużo ludzi wróciło z nostalgii po latach. Podejrzewam, że bardzo duża część tych osób już jest dorosła.
No i też właśnie pamiętajmy, że to już jakby zostało kupione, tak? To nie jest, oczywiście też nie jest jakieś gigantyczne pieniądze, natomiast biorąc pod uwagę AAA, tak? Które już po prostu, nie wiem, dla mnie to jest po prostu niesamowite. Za 10 lat to te gry będą chyba tyle kosztować, co jakiejś kiepskiej klasy auto, nie wiem, po parę tysięcy w pewnym momencie będą jakieś edycje kolekcjonerskie wciskać i nadal pewnie się znajdą kupcy na to. Ale nieważne, to jest w ogóle temat na inną rozmowę. Natomiast no, mimo tej małej ceny, no to jednak to już jest jakiś tam produkt i jest prowadzony ranking, no tak mówię, fajnie by było, jakby on działał, nie? No ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. W każdym razie tak mówię, między innymi mnie osobiście też chociażby to właśnie zniechęca, tak? Bo jeżeli ja chcę na przykład wbicie w jakiś ranking, to to nie ma sensu do końca, tak? To znaczy wbicie w jakiś ranking, wbicie do jakiejś topki konkretnie, tak? Na jakąś pozycję, bo naprawdę mocno grindując, ktoś nagle sobie dopisze i znowu mnie przebije, tak? Konto bez awataru, jakiś tak zwany czyścioch, powiedzmy konto jakieś nawet świeże, bez praktycznie niczego, tylko na przykład z tą gierką. I ktoś sobie nagle to po prostu dopisze. Kurczę, za bardzo się skupiłem teraz <laughs> właśnie na robieniu tych misji. Ktoś sobie po prostu dopisze właśnie bezczelnie i się niczym nie przejmuje. I nie ponosi, to znaczy nie chodzi o ponoszenie konsekwencji, to jest jakaś tam tylko gierka po prostu, ale chodzi o to, żeby jakaś blokada właśnie chociaż na ten ranking była, tak? No to mi się wydaje, że tak to powinno być zrealizowane. Jestem ciekaw, czy właśnie by nie było tak, że byłby, że tak powiem, renesans w pewnym sensie w tej grze, jeżeli chodzi o społeczność, w momencie, kiedy właśnie ci cheaterzy różni by byli naprawdę w dobry sposób zablokowani w tym rankingu. I na przykład właśnie dużo potencjalnych grinderów, czy tych grinderów wcześniejszych, by faktycznie znowu powróciło do tej gierki, bo byśmy mieli motywację, żeby nawzajem się faktycznie, kurczę, ścigać, tak? A teraz jest, patrzy się na ranking i trzeba filtrować mniej więcej, o, ten może chyba wbił uczciwie, o, ten to cheater, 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 o, ten, no chyba tak, o, tego kojarzę, to pewnie nie. No dziwny ranking, <laughs> prawda? No musicie przyznać, no troszeczkę to To jest niepoważne. Tak mówię, no to jeszcze parę miesięcy po premierze to faktycznie jeszcze chociaż autorzy manualnie jakoś tam próbowali, tak mi się wydaje właśnie, że manualnie w jakiś tam sposób wykreślać chociaż czasowo, tak, z tego rankingu, ale teraz to absolutnie nic, tak, no nie można powiedzieć, że się dzieje coś w tym temacie, skoro w Endless Game ktoś tam ma chyba 100, tam nawet nie pamiętam, 100 czy tam 200 tysięcy etapów zrobionych, no <laughs> to jest w ogóle niepoważne, tak? Przy okazji, jako że jesteśmy właśnie przy Sword and Souls Neverseen, no to przy okazji przypominam wam o Sword and Souls A Soul Adventure, czyli pierwszej części gry tej flashowej i tam ta seria szacowana, która została przeniesiona właśnie na moją stronę, to cały czas jest kontynuowane. Tak jak sobie przejdziecie do tych boksów właśnie z szacowaniem Sword and Souls, to tam znajdziecie właśnie pełną jakby kategorię stylizowaną pod interfejs właśnie tamtej gry i to cały czas jest kontynuowane, tak? Więc też zapraszam. No i też poniekąd zapraszam ewentualnie jakichś potencjalnych nowych graczy tutaj do tej gry, tak? Bo ona też, tak mówię, no jakoś dużo nie kosztuje. Jak ktoś by chciał dla fabuły, to myślę, że się chyba nie zawiedzie. Biorąc pod uwagę recenzję społeczności, która skupiła się bardziej na fabule. Jeżeli ktoś szuka gry, gdzie można pogrindować i porywalizować chociaż trochę, pomijając już kwestię tych cheaterów, no to mimo wszystko też zapraszam, też jak najbardziej zachęcam, tak? Bo fajnie by było właśnie też jeszcze jakąś tutaj taką społeczność wytworzyć ludzi, która faktycznie gra po przejściu właśnie tej etapu fabularnego i się ściga, ale w uczciwy sposób, tak? Dobra, no myślę, że jeszcze zrobię dwie misje, powiedzmy, postaram się przynajmniej. I zobaczymy, czy będzie w końcu ten level 5000, czy tam ponad 5000. 5000 z kawałkiem.
No, już mi się ręka zsuwa. Więc nie wiem, czy zaraz nie będzie jakiegoś faila, zanim dobiję to, co tą wartość, tą misję, którą bym chciał. Ale chyba się uda, bo teraz combo automatycznie wejdzie. Tak, dobra, świetnie. To można przerwać, zobaczymy, co się stanie. 1007 był pod koniec. Aha, no <laughs> to jednak długa, długa droga. Ale może jeszcze troszeczkę wpadnie z tych koniczynek. Kolejne 6 leveli z koniczynek. No tak średnio bym powiedział. Oczywiście wszystko w damage. Okej, świetnie. No dobrze, moi drodzy, no nie udało się. Bym jeszcze musiał tutaj troszeczkę porobić tych misji. Ale może w kolejnym odcinku już będzie ten 5000 albo tam jakiś inny, zobaczymy, ile z tego będę nagrywać, a ile nie. No więc to tyle. Trochę się rozgadałem, ale brakowało mi w sumie takiego rozgadania się na konkretny temat tutaj na łamach jakiejś konkretnej serii, a nie tylko tam w odcinkach informacyjnych, więc to tyle. I zapraszam Was oczywiście do polajkowania, jeżeli się podobało. Też no, temat jest taki dla niektórych nośny, myślę, więc też oczywiście fajnie by było, jakbyście wyrazili swoją opinię. Chociaż tak jak mówię, no jeżeli ta opinia polega na takiej argumentacji, jak przytoczyłem wcześniej, że niby gra dla dzieci i że dorośli mężczyźni, coś tam, jakieś takie dziwne, nie wiadomo, jakieś takie konotacje w ogóle też niepoważne, jakieś przytaczanie argumentów, pseudoargumentów, to nie, ale taka polemika na zasadzie, gdzie Powiedzmy ta linia argumentacyjna będzie jakaś taka mocniejsza może, tak? Czyli no właśnie nie wiem, no może właśnie coś mnie przekona, bo póki co wydaje mi się, że nadal to jest poważny problem i wam to właśnie pokazałem 1 do 1 mniej więcej jak to widzę, dlaczego jest to dla mnie problem, więc mówię, jakiś inny, taki nieignorancki powiedzmy punkt myślenia na ten temat, jakieś inne podejście do tego, żeby właśnie coś na ten temat przytoczyć, jakiś kontrargument, tak? Ewentualnie też potwierdzić, ale też powiedzieć, dlaczego też na przykład to jest kiepskie, że właśnie tak to wygląda, bo już tam to, że ludzie cheatują, to jeżeli w łatwy sposób cheatują, to tam wiadomo, że to będą cheatować tak czy siak, jeżeli, zwłaszcza, że nie ma jakichś większych zabezpieczeń pod to, tak? Natomiast chodzi też o same decyzje twórców właśnie, żeby też coś z tym zrobić jeszcze na łamach tej części byłoby fajnie. Natomiast jeżeli to się dopiero pojawi w trójce, no to też nie najgorzej, nie? No tak mówię, zapraszam do dyskusji. No, oczywiście zostawienia też jakichś innych aktywności w formie lajka, udostępnienia i tak dalej. Będzie mi bardzo miło, bo mój kanał jest bardzo malutki, rozwija się bardzo, bardzo wolno, a też jednocześnie promuję swoją stronę właśnie poprzez ten kanał, więc fajnie by było, jakby to wszystko się nawzajem pomału, pomału rozkręcało. Z mojej strony to tyle. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, albo pierwszy raz dziękuję, nieważne. Do zobaczenia w kolejnych, do usłyszenia w kolejnych publikacjach. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!